Siemka, to eMKa, witam was na kolejnym odcinku z Albiona. Dzisiaj czas na znowu troszkę P V P w mistach. Mianowicie kolejny build troszkę już się zmodyfikował. Bo tak, na początku to graliśmy z klatą na niewidkę, tą zwykłą, czyli asasynką, skrytobójcy. Teraz klata już wygląda tak, Mistwalker, czyli tam mm, mglisty wędrowca, jakoś tak. Okej. Czapka na początku grałem z czapką stróża. No w sumie maga też była maga, potem stróża zmieniłem i wróciłem jednak do maga. Peleryna była Thetford, teraz jest na niewidkę. Więc tak tutaj krążą tutaj te drobne zmiany, więc to zapamiętajcie, jakie były rzeczy tutaj na tych slotach inne. A teraz przejdźmy do tego, co w tym momencie jest. Jest w tym momencie łuk, tak, łuk z Badon, czyli Bow of Badon. Najczęściej gram w takiej kombinacji skilli. Jeśli przeciwnik jest melee, typu miecze, typu śmiercionośki, no, na berdysza to zależy. Jeśli berdysz jest z doskokiem, no to wtedy gram z truciem jednak, ale jak jest berdysz z biegiem, z adrenalinką, to jednak gram na odepchnięcie. Także na kersy drugie kół używam, żeby po prostu z daleka ich obijać, nie podchodzić, walka bezpośrednia z kersem nie ma sensu. W na odskok, to się praktycznie nie zmienia. Pasywka na spowalnianie przeciwników, czasami bardzo rzadko, ale czasami ustawiam sobie na manę, jeśli wiem, że walka będzie bardzo długa. Można by tutaj też, jeśli wiecie, że walka będzie bardziej statyczna, to można sobie trzecią pasywkę dać, bo wtedy spowalnianie przeciwnika i tak nie ma za bardzo sensu, bo i tak, wiecie, bijemy się cały czas, więc trzecia pasywka spoko, bo po prostu będziemy go bili więcej. Więc tak się prezentuje łuk. No na łuku po prostu staramy się dobrze rzucić E. Czyli po prostu najlepiej jak przeciwnika spowolnimy z W, tak z W i potem trafimy go z E i on jest spowolniony, więc dłużej po prostu w tym siedzi i dłużej się smaży. Tutaj synergię dobrą z tym E ma na przykład czapka skórnika, której tutaj nie mam akurat. Czyli czapka skórnika, skórnik, o, ta czapeczka. Ona ma bardzo dobrą synergię, bo zostawia taką pułapkę, jak ktoś ją wejdzie, to przez długi czas jest zeslowowany o dziewięćdziesiąt procent, czyli bardzo wolno chodzi.
If the enemy is a mo-, hide mob. A, no widzicie, to jeszcze działa tak fajnie na stworki, ale na graczy to nie działa w ten sposób. Zadaje im po prostu obrażenia w ciągu trzech sekund, czyli taką dotkę nakłada i bardzo mocno spowalnia o dziewięćdziesiąt procent na długi czas, co powoduje, że praktycznie całe E w taką osobę wlatuje, więc takiej czapki też można użyć. Okej, to by było, to by była ta fajna synergia, ale ja i tak wolę czapkę na trucie, czyli maga, dlatego że po prostu mogę dismountować ludzi. Jak ktoś przejeżdża koło mnie i walnę mu kół, czapkę i znowu kół, to najczęściej po prostu spada z mounta i możemy się bić. Na czapce stróża, to jest właśnie skórnika, no tego nie było. Więc były bardziej bezpieczne, jak ktoś nas atakuje, ale tutaj praktycznie zero agresji na nich można było zrobić. Jeśli chodzi o klatę, no to tutaj ten skill po prostu jest genialny. Możemy przez sześć sekund być kompletnie niewrażliwi na nic. Ten czas zwykle wystarcza, żeby zrzucić z siebie wszystkie staki Curse'a, ominąć bombki Curse'a, mm, ominąć jakieś no, skilli typu, wiecie, mm, no, bomba, doskok, nie? Wybuch z kuszy, mm, co tam jeszcze, na przykład na demonicznym Curse'ie jego E. Mm, co by tutaj jeszcze takiego można było? Na Claymore na przykład można zdodżować E. Także jest tego naprawdę dużo, bo po prostu jesteśmy wtedy nieśmiertelni. Przez sześć sekund. I niewrażliwi na żadne efekty. Więc to jest naprawdę spoko. I mamy bardzo mały cooldown na tej klacie, więc też, też to robi swoje. W tym momencie uważam, że to jest jedna z najlepszych kurtek w ogóle, w ogóle klat, jakie są na mistach. Coraz więcej ludzi tym gra, bo jest to po prostu coraz tańsze. No w tym momencie taka kosztuje akurat milion. Okej, butki na leczenie. Po prostu ciężkie na leczenie. I tutaj tak naprawdę, albo tutaj pasywka oczywiście na cooldowny, żeby jak najszybciej mieć skille. Tutaj pasywka, jeśli normalnie walczymy, to na zmniejszone otrzymywane obrażenia. Jeśli walczymy na kogoś, kto bazuje na dużych C C K, czyli jakaś rohatyna, czy jakiś młotek, no to wtedy tutaj ustawimy sobie pasywkę, żeby mieć odporność na właśnie kontrolę tłumu, jak największą. Pelerynka. W agresywnej wersji można grać z Thetfordem, z takiej bezpieczniejszej wersji można grać właśnie z nieumarłych, dzięki czemu po prostu w pewnych sytuacjach będziemy mogli się z walki wycofać na sam koniec. No, parę razy mi już życie uratowała, także polecam. Potki na leczenie, no to tutaj zależy jaki tier ubierzecie sobie całości i tak dalej. Potki na leczenie polecam gorąco, bo w sumie można by jeszcze co, na rezisty nosić, no ale to wiecie. Potki na leczenie są najlepsze.
Ewentualnie można by jeszcze spróbować z tymi klejącymi. Tak, rzucać pod nogi przeciwnikom, którzy się smażą C E, ale to bardziej polecam to. Jedzonko, tutaj akurat zapomniałem zabrać. Omlecik. Najzwyczajniej w świecie omlecik. My tu w ogóle jakiś mamy? Chyba nie. Omlet, który po prostu spowoduje, że będziemy mieli jak najkrótsze te cooldowny. Ja tam na siedem dwa w tym momencie na takim secie latam. No tutaj wiecie, na E, na E, na Badonie, no to mamy chyba wtedy dwadzieścia cztery sekundy, jakoś tak. Czyli bardzo krótki czas. Tutaj na tym buildzie trzeba uważać, żeby się z many nie wypruć, dlatego, dlatego tutaj fajnie jakbyście mieli chociaż jeden tier wyżej czapkę, czyli te sto I P, to wtedy możecie pelerynę troszkę niższą nosić, dużo niższą, bo wtedy czapka będzie wystarczyć wam na tą manę. Jeśli macie mniej więcej na równo, no tutaj pelerynkę trzeba by troszkę wyższą wziąć, żeby jednak tutaj takiej przepaści sześćset I P nie było pomiędzy bronią a peleryną, no bo jednak ta mana przy używaniu tego Q na trucie, no szybko wam się niestety wywali. Dobra, no to by było tyle odnośnie samego setu. Czyli jeszcze raz powtarzam, czapkę w, można powiedzieć, innych wersjach tego setu grają albo skórnika, albo właśnie stróża. Klatę taką na biedaka to można zagrać sobie na niewidkę, czyli skrytobójcy, asesyna. I pelerynę agresywną można grać Thetfordu. Dobra, no to cóż, zapraszam was do klipów, które nagrałem poza live'em, bo coś się niektórzy czepiają, aha, posklejał sobie z live'a. Nie, nie. Tutaj znowu będą nie z live'a, czyli takie po prostu off-streamy. No, także mam nadzieję, że komuś się spodobał buildzik i miłego oglądania do następnego.